Zdecydowanie nie mogłam znaleźć sobie lepszego miejsca do nagrywania aniżeli łazienka, ale słuchajcie, witam się z Wami serdecznie z Krakowa, z mojego mieszkania. Tak jak już powiedziałam, znajdujemy się w łazience, ale jakby nie zwracajcie totalnie na to uwagi, tak? Zwróćcie uwagę na to, co ja chcę Wam tutaj powiedzieć. Słuchajcie, to jeżeli to wypali, bo w tym momencie w sumie nagrywam, ale tak naprawdę nie wiem, czy ten vlog jeszcze powstanie. Jeżeli teraz to oglądacie, to wiecie, że ten vlog już jest. Ja tego jeszcze nie wiem. Mniejsza. Słuchajcie, to jest drugi vlog mój w życiu. Wyjazd do Włoch na narty. Ja uczę się jeździć na nartach tak naprawdę od dziecka i mówię, takim naprawdę, myślę, marzeniem dla każdego, kto lubi jeździć na nartach. Jeździ już, wiecie, na wielu, wielu stokach, jest to, żeby pojechać na te narty gdzieś za granicę, tam, gdzie te stoki w ogóle wyglądają zupełnie inaczej. To w ogóle nie jest jakby totalnie to, co jest w Polsce, że jedziecie, stoicie 40 minut w kolejce, zjeżdżacie w 2 minuty i później znowu 40 minut stoicie w kolejce, jakby nie. Tam te trasy wyglądają totalnie inaczej. Nie wiem, nie byłam, ale jakby wiecie, no ludzie, którzy byli i opowiadali, czy jakieś tam filmiki na internecie, no naprawdę w głowie mi się nie mieści, jak to musi wyglądać w ogóle na żywo i tym bardziej nie mieści mi się w głowie, że ja już tak naprawdę za tydzień też tam będę i będę mogła to wszystko zobaczyć na własne oczy i naprawdę jest to dla mnie coś niesamowitego. No więc nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania.
Uwaga, moi drodzy, niby taki zwykły pokrowiec na buty narciarskie, ale otóż nie, słuchajcie, otwieramy i tak, w środku jak widzicie mam jednego buta, ale to dlatego, że drugi był u pana, gdy oddawałam narty do ostrzenia i tam ustawiał mi też właśnie te buty i w ogóle, no to musiałam tego jednego zostawić, dlatego tutaj go brakuje. Także na to nie zwracam uwagi, ale słuchajcie, w środku ten jeden but jest wypełniony cały po brzegi skarpetkami, no bo jakby, kurczę, to jest dodatkowe miejsce, po co go marnować, tak? No i teraz jeszcze wykminiłam, że właśnie do tego pokrowca, żeby nie marnować miejsca, cennego miejsca, warto dodać w walizce, to też przemycę tutaj właśnie moje klapeczki, no i rękawice. Także tutaj będzie jeszcze ten drugi but. Do drugiego buta również włożę tam jeszcze jakieś skarpety. I to jest właśnie sztuka praktycznego pakowania się.
Mam takie dziwne przyzwyczajenie, że jak co roku ściągamy z mamą rzeczy narciarskie ze strychu i biorę do ręki mój kask, to muszę, ale to po prostu muszę go przymierzyć. Sprawdzić, wiecie, czy dobrze leży i w ogóle jak on tam na mnie wygląda. Nie wiem, jakby tak podświadomie
Jakbym chciała sprawdzić na to, czy głowa mi urosła, czy mózg mi może urósł, albo czy zmalazł i kask jest na przykład za luźny. Naprawdę nie wiem, nie wiem na co ja liczę, natomiast no mówię, co roku, za każdym razem to sprawdzam, więc tym razem też tak będzie. Generalnie tak się on prezentuje. Cute. Odnośnie kasku mam tutaj dla Was jeszcze taką przestrogę, a może nawet i prośbę. Jeździjcie w kaskach. Naprawdę, jakby uważam, że na stoku to jest must have i totalnie nie rozumiem ludzi, którzy jeżdżą, wiecie, sobie w czapeczkach. Mam wrażenie, że oni jeżdżą w tych czapeczkach albo w ogóle z gołą głową tylko dlatego, żeby lepiej wyglądać, no bo jakby kask, wiecie, nie jest taki super ładny, elegancki. Ale słuchajcie, to jest największa głupota na świecie. Ja z własnego doświadczenia wiem, że ten kask nieraz mi pewnie uratował życie, bo gdybym walnęła, wiecie, gołą głową o lód, to nie wiem, jakby to się dla mnie skończyło, więc naprawdę nie róbcie takich rzeczy. Jeździcie w kaskach, bo to jest naprawdę mega ważne.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
No i słuchajcie, dojechaliśmy, tak się prezentuje. O proszę, pierwsze zwierzątka. Tak się prezentuje widok, no to jest po prostu coś niesamowitego. Jest przepięknie. Jest zachmurzone, niestety. Nie ma słoneczka, ale i tak wygląda to po prostu cudnie. Tutaj w ogóle jest nasz domek. Mam nadzieję, że będziemy mieć balkon z tej strony i będziemy mieć właśnie widok na to wszystko. Także dojechaliśmy cali i zdrowi. Tak tutaj się jeszcze prezentuje okolica. Powiem Wam, że mieszkałam naprawdę w wielu miejscach i miewałam różne widoki z okna, ale takiego chyba jeszcze nigdy nie miałam. Spójrzcie na to. No popatrzcie, jak to cudnie wygląda. Jezu, te góry są takie piękne. Ta warstwa śniegu taka gruba. O Boże, już się nie mogę doczekać. Dzisiaj pierwszy dzień, jak będziemy jechać na stok. Także jestem ciekawa jeszcze widoku z góry, bo na pewno będzie niesamowity.
A teraz zjechaliśmy na przerwę, na jakieś małe piwko. Jak widzicie, ludzi jest całkiem sporo, ale pogoda jest piękna. Nie zapowiadało się, miał, słuchajcie, nawet padać deszcz, a tu słoneczko, wszyscy porozbierani. Mega fajnie.
O tak, kochani, piwko z takim widoczkiem. Zdróweczko. Zatrzymaliśmy się chwilę na górze, żeby porobić foteczki i przyszedł taki pan z takim, jak to się mówi, nie spadochron.
Z opowieści.
Teraz wyleciało mi z głowy, ale nie wiemy jeszcze, co on będzie robił, ale wygląda to nieźle. Tym bardziej, że tam na dole, wiecie, nie ma takiej trasy, tylko będzie jechał na dziko. Więc szczerze, będzie to na pewno wyglądać zajebiście.
Leci.
Oczywiście nie obyłoby się bez zakupów w tutejszym sklepie. Zgadnijcie, co wziął Wojciech. Macie 3 sekundy, zanim zgadniecie. <laughs> Pokaż! Żelusia oczywiście musiały być, ale w ogóle powiem wam, że no to wszystko wygląda mega dobrze. To są chyba, wiecie, takie ich tutejsze produkty. A tak wygląda strefa plus 18. Słuchajcie, winka przeróżne. Spory wybór i co najlepsze cenowo też naprawdę wychodzi super, dlatego że jest tutaj strefa bezcłowa. I pokażę Wam jeszcze, co nas najbardziej zaskoczyło. Patrzcie na to, co jest tu u samej góry, a raczej na tą cenę. Ktoś by się skusił?
Następnego dnia wybraliśmy się na inny stok. Jechaliśmy tutaj takim skibusem. Co warto dodać, dużym plusem było to, że skibusy były darmowe.
I teraz wysiedliśmy na przystanku, żeby przesiąść się na kolejny autobus, który zawiezie nas właśnie tam. To jest dzisiejszy nasz cel. Jedziemy na drugą stronę, żeby też spróbować czegoś nowego. Generalnie dzisiaj jest ostatni dzień jeżdżenia na nartach, dlatego że jutro mamy taką przerwę, dajemy mięśniom odpocząć, jedziemy sobie na spa. Także jutro nie jeździmy, a później w czwartek i piątek znowu kupujemy karnety i śmigamy już do końca, żeby wykorzystać. Słuchajcie, pogoda naprawdę jest taka wspaniała.
O, właśnie przejechał nas autobus, także
Tylko że on przyjechał stam.
chyba wsiadamy. Okazało się, że to jednak nie jest nasz autobus, my czekamy na czwóreczkę. Chciałam Wam powiedzieć, że pogoda naprawdę jest wspaniała. Nie wiemy dlaczego, ale na wszystkim jakby pokazuje, że ma padać i w ogóle, że wiecie, ma być tak chłodno. Tymczasem świeci słoneczko, jest tak pięknie. Naprawdę idealna pogoda nam się udała i oby taka już została do końca tygodnia.
Wjechaliśmy na szczyt kolejnej górki i słuchajcie, widok wygląda tak. Pięknie. Mamy godzinę za 15 pierwszą i zjechaliśmy sobie teraz na króciutką przerwę. Jest tu taka fajna miejscówka z leżakami. A generalnie chcę Wam coś pokazać, bo przyszła właśnie przed chwilą do nas pani i dała nam takie ulotki i okazało się, słuchajcie, że od godziny 6, sorry, od godziny 15 <laughs> do godziny 18 jest w ogóle tutaj w tym miejscu impreza taka, wiecie, na stoku dla narciarzy. W klimacie dzisiaj lat 70., 80., 90., także w ogóle możliwe, że zostaniemy, no bo w ogóle mega fajnie, ciekawe jak to będzie wyglądać. Jest tu mega fajny klimat, gość w ogóle śpiewa, słuchajcie, na żywo tam w środku i to na zewnątrz wszystko tak ładnie słychać. Słoneczko się tutaj przebija przez te chmury, więc jest mega cieplutko. I ja sobie teraz rozpięłam buty, żeby trochę nogi odpoczęły. Zdjęłam sobie też kask, więc siedzę sobie teraz w okularkach przeciwsłonecznych i chilluję. Dzisiaj mamy 6 marca, a dokładnie środę. Tak jak mówiłam wcześniej, dzisiaj nie idziemy na stok. Robimy sobie taki dzień przerwy, dlatego jest 9:00 i w sumie to chyba tylko ja dopiero wstałam. Reszta jeszcze leży, odpoczywa. Niedługo pewnie zbierzemy się na jakieś śniadanko. No i będziemy ruszać, dlatego że dzisiaj właśnie chcemy jechać na spa, żeby troszeczkę te mięśnie i w ogóle się rozluźniły. No i w ogóle jakby taki dzień przerwy na pewno wszystkim się przyda.
Także ja właśnie wstałam, spakowałam sobie plecak już, no i w sumie to zastanawiam się, co jeszcze teraz mogę robić.
Dojechaliśmy na basen, musieliśmy kupić sobie jeszcze takie czepki i w ogóle jakby ja myślałam o tym, żeby wziąć go z domu, ale ostatecznie w ogóle jakby nie mogłam go znaleźć, więc stwierdziłam, że dobra, nie biorę, jednak okazało się, że trzeba, ale w sumie nie kosztowały dużo, bo tylko 3 euro, więc kupiliśmy sobie takie czepeczki. Idziemy się teraz przebierać i lecimy na baseny. Wysuszyłam sobie włosy. W sumie spędziliśmy na spa jakieś około 5 godzin. I teraz będziemy sobie wracać już do hotelu. W ogóle chcę Wam pokazać coś, czego u nas też w sumie w Polsce nie widziałam. Są takie kremiki, wiecie, darmowe, że możecie sobie nasmarować ręce albo twarz. Także mega spoko opcja. Tak samo w prysznicach były jeszcze żele, takie pod prysznic i właśnie szampony, więc to jest w ogóle mega super. Po basenie wstąpiliśmy jeszcze na chwilkę do sklepu i w ogóle taka ciekawostka dla Was, że Włosi nie mają keczupu. W sensie, no dobra, na pewno gdzieś jest, ale naprawdę w takich, wiecie, tutaj sklepikach miejscowych bardzo ciężko dostać keczup, no bo jakby wiecie, u nich pizza z keczupem, no to jest jakiś grzech, także sosów pomidorowych jest mnóstwo, a keczupu brak. Mamy taką tradycję z Wojtkiem, że jak teraz jeździmy sobie właśnie gdzieś w jakieś różne miejsca, to testujemy Pringlesy. Jedliśmy w Turcji, ale takie jakby Pringlesy podobne. I ostatnio właśnie Wojtek kupił te pizzowe. W sumie były całkiem git, a teraz wzięliśmy na próbę te. Także będziemy robić też teścior. W sumie cenowo wychodzą no albo podobnie, albo nawet może troszeczkę drożej. Generalnie to jest też inny sklep, nie ten koło nas, dlatego że w ogóle dzisiaj jest środa i okazało się, że większość sklepów w środę tutaj u nas jest zamkniętych. Nie wiemy do tej pory dlaczego. Dobra, uwaga, robimy ocenkę Pringlesów. <laughs> Jak się stresował. Na ile oceniasz od 1 do 10?
7.
7. No, powiem wam, że ja też właśnie przed chwilą skosztowałam. Myślę, że siódemka to zasłużona ocena. Nie no, słuchajcie, niesamowita akcja. Przyszliśmy tutaj do sąsiada, żeby wydoić sobie krowę, żeby mieć na jutro mleko do płatków. Zaraz wam pokażę, jak Ola będzie to robiła. Patrzcie to, a tu są jeszcze takie malutkie krówki, tam jest w ogóle taka malutka. A to kiciuś. Boże, mega słodko. Kiciuś czeka na mleczko, tak? Kiciunia, czekasz na mleczko? O, jaki jesteś fajny.
Na bandażu. Tego samego dnia wieczorem udaliśmy się do miasteczka, żeby troszeczkę pospacerować i znaleźć jakieś fajne miejsce, w którym moglibyśmy sobie usiąść, napić jakiegoś piwka. No i właśnie tutaj mamy taką miejscówkę. Mamy godzinę 23. Wróciliśmy właśnie z miasteczka. Ekipa poszła na górę jeszcze grać w planszówki, bo to jest w ogóle tradycja tego wyjazdu, że wieczorem się spotykamy i gramy właśnie w planszowy. Także to jest w ogóle fajne bardzo, jak właśnie się jedzie taką ekipą, no bo jakby się jechało, wiecie, tak we dwoje czy coś, no to wiadomo, że nie ma z kim za bardzo, a tak właśnie taką większą grupą to jest w ogóle fajna zajawka. Ja zostałam teraz w pokoju, bo stwierdziłam, że muszę tu trochę ogarnąć, spakować sobie te rzeczy właśnie na jutro, bo tak jak Wam mówiłam, jutro już wracamy na stok. Zapowiada się bardzo ładna pogoda, więc miejmy nadzieję, że faktycznie tak będzie. Powiem Wam, że mimo, że to był taki dzień odpoczynku i że byliśmy właśnie dzisiaj z tym spa i w ogóle na tych basenach, to ja i tak czuję się jakaś taka mega zmęczona, oczy w ogóle mam takie, wiecie, przymknięte z chloru i w ogóle, bo ja szczerze nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam na basenie, także myślę, że to właśnie przez to. A co? A jutro rano trzeba wstać. Myślę, że gdzieś nawet przed 7 już, bo o 8 umówiliśmy się, że będziemy właśnie już wyjeżdżać, dlatego że wracamy na stok. Jedziemy na ten, na którym byliśmy wczoraj i on jest właśnie troszeczkę dalej. Będziemy jechać naszym samochodem, bo po ostatniej akcji właśnie z tym, że bus nie przyjechał, stwierdziliśmy, że bierzemy teraz właśnie swój samochód, znajdziemy tam jakiś parking i wszystko będzie git. Jutro znowu zapowiada się, że będzie tam ta impreza na stoku, tym razem o innej tematyce, więc jeżeli będzie też coś ciekawego, co mogłabym Wam tutaj pokazać, to oczywiście to zrobię. A jak na razie zabieram się za sprzątanie tego, co tutaj jest.
Tego dnia mieliśmy okazję zobaczyć przepiękną mgłę, która wyglądała jak takie rozlane mleko. Wjechaliśmy sobie na górę, później w ramach przerwy zjedliśmy sobie włoską pizzkę i udaliśmy się na imprezkę.
No i słuchajcie, ostatni dzień dobiegł końca. My już spakowani, pojedzeni, wynosimy już tutaj rzeczy do auta, tak naprawdę zostały już takie ostatnie. No i myślę, że za jakieś 10-15 minut ruszamy i wracamy do Polski. Wojtek też przyszedł popatrzeć ten ostatni raz. Będziesz tęsknił za tym widokiem?
No, ja też. Naprawdę, tak jak Wam mówiłam już wcześniej, jeden z najpiękniejszych widoków, jaki mieliśmy, jaki ja miałam podczas różnych podróży, także naprawdę będzie za czym tęsknić. Tak się prezentuje nasze zapakowane auto. Jest troszeczkę mniej rzeczy aniżeli ostatnim razem. Aczkolwiek nadal <laughs> rzeczy prawie pod sam sufit. Pierwsze komplikacje, musieliśmy wysiąść, bo bus nie chciał ruszyć. Ale udało się.
W drodze powrotnej nie obyłoby się oczywiście bez maczka.
Rano wstaliśmy i nadeszła pora na sprzątanie busa. Do 12 musimy go zwrócić, więc najpierw w pierwszej kolejności musimy go właśnie troszeczkę ogarnąć, żeby go oddać w takim stanie, jakim dostaliśmy. Przywieźliśmy już odkurzacz, jak widzicie, Wojtuś tutaj już zamiatał bagażnik, ale myślę, że szybko nam to pójdzie, bo generalnie aż tak bardzo nie nabrudziliśmy. Krótko podsumowując, był to naprawdę niesamowity wyjazd. Spełniłam swoje narciarskie marzenie i jestem naprawdę na maksa usatysfakcjonowana. Przepiękne miejsce, cudowni ludzie, no nie mogło być lepiej. Ważne, że wszyscy wróciliśmy zdrowi, szczęśliwi i mam nadzieję, że to właśnie nie był ostatni wyjazd tego typu, tylko że teraz będzie jeszcze więcej. Z miłą chęcią będę wracała wspomnieniami do tamtego miejsca, do zdjęć i w ogóle do tego wszystkiego. A Wam dziękuję za obejrzenie tego vloga, no i co? Widzimy się w kolejnych. Pa!